A i jest mi trochę chłodno, mimo że mam bluzę na sobie. Jednak zima. Coś chyba około tak 14 stopni patrzyłem na prognozie. Hostel tradycyjnie wybrałem blisko dworca. Czyli się generalnie wychodzi i już go tam widać. A wybrałem go też z pewnego powodu, jak to zobaczycie później. Hostel jest w budynku pokolejowym. Tak, wzrok was nie myli. To nie są wagony kolejowe. To są pokoje hostelowe. A tak naprawdę to są wagony kolejowe. Bo zrobiono hostel na peronie zerowym. Obecnie peron nieczynny. Wzięli kilka starych wagonów i zamienili w pokoje hostelowe. To jest mój pokoik. Jak widzicie, nie są to przedziały, ale i tak jest fajnie. 8 łóżeczek, szafeczki. I patrzcie, co jest za oknem. Za oknem jest peron pierwszy. I stoi na peronie drugim pociąg, którym właśnie przed chwilą przyjechałem. Więc generalnie jest to rzeczywiście hostel na dworcu. Świata. Jak srać ekologicznie. Papier toaletowy 100% forest friendly. I do tego jeszcze jakaś akcja charytatywna. Reszta hostelu standardowo. Czyli wielka kuchnia, wielka jadalnia. Flagi różnych dziwnych krajów. Polski nie ma. Jeszcze widzę dwa problemy. Pierwszy taki, że niby jest zimno, bo te wagony to nie są jakoś specjalnie, nie mają grubych ścian, a w nocy chyba do 10 stopni spadnie. Po drugie może hałasować trochę stacja kolejowa. Same pociągi może nie, bo tu nie ma jakiegoś wielkiego ruchu, chyba że rano coś będzie większego. Na razie to ja widzę dwa pociągi na krzyż, ale mogą gadać. No i trzecia, ale nie wiem, to chyba ten, że ty ewentualnie ktoś mógłby przeskoczyć górą, ale to i tak do pokoju się nie dostanie. No. Czy ja mówiłem już, że jest prawie że pusto, że w moim pokoju są oprócz mnie dwie osoby na 8. No ale jest drogo, 39 dolarów australijskich za noc. Istnieją hostele, gdzie można przespać się za 18, mają bardzo złe opinie. Są hostele za 25, mają złe opinie. No od 30 zaczynają się dobre opinie. <laughs> Ale faktem, że ja spałem w Brisbane w hostelu za 21. Miał słabe opinie, ale nie, ja jakoś nie narzekałem. No, jeden narzekałem, że nie było szafki, żeby zamknąć swoje rzeczy. Ale nie narzekałem ani na, że nie było żadnych karaluchów, ani brudno nie było, ani nic. A no i nie było darmowego Wi-Fi, ale to i tak ja mam kartę SIM kupioną, to też nie narzekałem.
Też Wi-Fi jest tylko w wspólnym miejscu. Tu chyba nie sięga do pokoju, to też będę sobie jechał z mojej karty. Wyszedłem. Coś zjeść. Zrobić zakupy do jedzenia. Nie będę jakoś szalał, szczególnie że już jest prawie 9:00. Więc na razie nic nie idę zwiedzać, szczególnie że tutaj koło dworca to akurat nic nie ma, bo to jest dosyć daleko od centrum. Jutro będę miał jakieś pół godziny spaceru na starcie. Jestem jak inżynier Mamion. Lubię jeść to, co znam. Szczególnie, że co tutaj będę miał lepszego. Nie ma jakiejś australijskiej kuchni specjalnej. Mogę zjeść jakiegoś Chińczyka albo Japończyka co najwyżej. Sydney nocą. A, mam na sobie bluzę i kurtkę. Zimno. Poranek, wychodzę na zwiedzanie. Najpierw na jakieś śniadanie. Tak wyglądają okolice dworca. Tak wygląda mój hostel, o. Nie wiem, czy coś widać, bez pod słońce. Taki budynek kolejowy. Patrzcie, jaki zielony budynek, cały obrośnięty. Na śniadanie jednak zaszalałem, bo w McDonaldzie zjadłem tylko takiego małego wrapa i stwierdziłem, że jestem głodny. Więc poszedłem do chińskiej knajpki i zamówiłem sobie chińskie pierożki. Tu generalnie jest blisko dzielnica chińska, co skutkuje, że na przykład w Macu i w KFC pracują prawie sami Azjaci. No i knajpka chińska, w której obsługa z klientami gada po chińsku. A to budynek dworca kolejowego. To jest dworzec główny kolejowy. A to są bezdomni. O. Tak wygląda ją domki w centrum. Znaczy jeszcze nie jest taki ścisły, ale idę w jego kierunku. Tutaj pomnik, rozumiem, poległy w pierwszej i drugiej wojnie światowej. Ale nie wiem, czy się da dojść, bo jest jakiś remont. Jest i od frontu, ale ja idę dalej, nie wchodzę. Idę sobie, jest ładny park tutaj. Ale całkiem sporo ludzi chodzi, mimo że jest dzień poprzedni rano. Aczkolwiek jest chłodno, w sensie mam bluzę i kurtkę na sobie. I pochmurno lekko, tak szacuję na jakieś 15 stopni. Choć zdarzają się ludzie w krótkich spodenkach i krótkich spódniczkach. A tu jeden z kościołów. Styl angielski, wiek XIX. O, tu jakaś wieża telewizyjna. A to jest synagoga. W ogóle nie wygląda jak synagoga, wygląda jak kościół katolicki. Z faktem, że tam na górze zamiast krzyżyka jest sześcioramienna gwiazda, ale to chyba zmienili. Być może odkupili od chrześcijan, bo w sumie może nie od katolików, mogli być Anglikanie. Tu też są te ptaszki.
Tam ktoś jakieś ćwiczenia robi. A tam ktoś siedzi z dzieckiem. A czasem ptaka trzeba przegonić, bo się próbuje do wałówki dobrać. No tu macie żółwia żygającego wodą. I całą fontannę. I tłum Azjatów, którzy zwiedzają i robią sobie zdjęcia z gołębiami. I kościół. W ogóle to jest katedra Najświętszej Marii Panny, a nie jakiś kościół. A to jakiś ładny budynek. Czy mam go podpisanego, ale to jest jakiś podpisany jako jakiś urząd. No to jakaś szkolna wycieczka, czy jakieś uroczystości? O! Też wygląda na jakąś szkołę. A tu jeden z najstarszych budynków z 1819 roku. Baraki, w których przetrzymywano pierwszych więźniów w kolonii karnej. Tamten budynek był z 1817 roku, 2 lata starszy. A tu jest najstarszy publiczny budynek w Sydney z 1816 roku, Mennica. Legenda głosi, że jak się wrzuci monetę i potrze nos, to będzie szczęście. Tylko ta legenda to chyba powstała 10 lat temu albo 30. A to jest parlament Nowej Południowej Walii, czyli stanu, w którym się obecnie znajduje. Jak wiecie, Australia jest podzielona na stany. Darmowa wystawa kwiatów, żeby dodać koloru w zimie. Trafiłem do ogrodu botanicznego. Jak widzicie, jakieś azjatyckie drzewka. Idę w kierunku opery, którą już widać. Widzicie tam? Nie widzicie. Teraz widzicie. Ha! Figurki czterech pór roku. Gigantyczne greckie rzeźby. Pewnie dwudziestowieczne. O, a to jacyś skauci. Jakiś rządowy budynek. Nie mam opisane jaki. A tam już widać zatokę Sydney. Zatoka Sydney to naprawdę jest zatopione koryto rzeki. W sensie to była po prostu dolina rzeczna, która się obniżyła. Dlatego też tak naprawdę ciężko w zatoce odróżnić moment, kiedy się zatoka kończy, zaczyna się rzeka.
A to co to jest? Wygląda jak wybieg dla jakiegoś zwierzęcia. Ale płotek jest minimalny, tak jakby była najwyżej koza jakaś. Nie jest podpisane też w żaden sposób. Z tej strony wygląda, że to jest po prostu część ogrodu botanicznego, tylko jakimiś delikatnymi roślinkami naskalnymi. Więc jest ogrodzone, żeby nikt nie właził. No i są sztuczne skały, żeby sobie roślinki rosły na nich. Jakaś ta opera niezbyt ładna. A to chyba też dlatego, że jest pochmurno. Nie świeci piękne słońce. Nie ma niebieskiego nieba. I ona wcale nie jest jakaś biała. Nie jest jakoś specjalnie biała, tylko jest brudna, żółtawa, beżowa. Za operą jest most i na most można wchodzić. Jak widzicie. Opera jest beżowa, opera jest beżowa. No, wyglądają trochę jak ruina. O, ale są napędzane kołem. Tylko się jachtem właśnie. Właśnie zaczęło kropić. A tu jest most. Można wejść na lewy pylon. Jest punkt widokowy. Za 45 zł. A można się też przejść po krawędzi mostu. Za jedyne 1000 zł. Tam jakieś 280 australijskich dolarów. To powiedzmy 900 zł, żeby tak nie zawyżać za bardzo. Wadą jest, że nie wolno brać z sobą żadnego sprzętu fotograficznego. Oni robią ci zdjęcia, tobie nie wolno, bo jeszcze co upuścić. Nawet GoPro nie można wziąć przyczepionego do siebie. O, są też takie nowsze promy, szybkie fast ferry. A tu widok na operę od drugiej strony. Tak z bliska wygląda pokrycie opery. A tu są tarasy widokowe dla tych, którzy zwiedzają. Można za stówkę, 100 zł polskich wejść na zwiedzanie wnętrza opery. Ale to w sumie nie wiem, czy się bardziej nie opłaca pójść na jakąś sztukę. Widziałem, że sztuki są za 150 zł. To ja gadam, w operze nie ma sztuk, przecież to nie teatr. W operze są przedstawienia, koncerty. Akurat patrzyłem, że jakiś kabaret dzisiaj występuje.
O, a tutaj proszę, widok na dzielnicę portową i wielki ten, jak się nazywa po polsku, quay. Port po prostu nie. No, nie wiem, jak to ładnie nazwać. Jest jakieś takie fajne polskie słowo. I wszystkie promy, które przypływają i odpływają i wożą się po zatoce. O, a tu statek oceaniczny. I na potęgę biegacze biegają. Szczególnie lubię sobie właśnie obiec operę naokoło. Jest po prostu zatrzęsienie. A tu nie wiem, jakiś program telewizyjny jest kręcony. O, tak zakręcam na tle mostu. Też miałem taki klif nadrzeczny jak w Brisbane. A tu jest opera. W takich oto pięknych okolicznościach przyrody zwiedzam Sydney, bo pada. Ale brytyjsko, nie? Jestem przy przystani promowej. Myślałem coś, żeby jechać promem na plażę, ale przy deszczu to chyba ma mało sensu. Co, przesiedzę godzinę na pokładzie, zamarznę, żeby poglądać Sydney z zewnątrz, wolę już wejść na mostek. Szczególnie, że jest 13, to bym wrócił o 16, bo godzina w tą, godzina w drugą i godzina na miejscu. Nie wiem, jakoś mi się nie chce. Jestem zmęczony zwiedzaniem, a Sydney wcale nie jest jakieś rzucające na kolana. Na podłodze są swastyki. Oczywiście chodzi o symbol szczęścia. Podoba mi się brytyjskość ogłoszeń. Nie ma zakaz jedzenia, picia, tylko dziękujemy za niejedzenie, nie picie. Na przykład pamiętam, jak byłem w Szkocji, wszedłem do katedry, było napisane, że zapłacić dolara, jak ktoś chce robić zdjęcie. Podszedłem do pana, powiedziałem, że chcę zapłacić dolara, a pan powiedział, dziękuję za to, że podszedłeś zapłacić. W domyśle, że nie musiałem cię gonić po kościele, że robisz zdjęcia bez płacenia. Bo siedział sobie zupełnie z boku, nie tak, że jakiś strażnik czy coś. A na podłodze, a raczej pod podłogą jest makieta Sydney. Tu macie mostek. Tu macie operę. Oj, tylko coś szyba brudna. O, tu macie operę. A tu macie całą resztę.
O, ja generalnie śpię tutaj przy dworcu kolejowym. Nawet widać mój budyneczek. O, śpię w tym budynku. O, w tym. No i generalnie sobie przeszedłem tutaj. A to światło się odbija. Teraz lepiej, o. Tym parkiem przeszedłem. Potem tutaj jest ogród botaniczny. No i doszedłem do opery. Idę teraz na mostek. Jako że pada deszcz, postanowiłem wpaść do Muzeum Historii Sydney, a raczej dokładnie historii tutaj tej dzielnicy. Przy samym porcie. O, tu jest jakieś... A, to reprodukcja, myślałem, że oryginalne. Kamień. 1788 rok. To jest zaledwie niedawno, bo to chyba 18 lat po opisaniu przez Cooka wschodniego wybrzeża Australii. Brytyjczycy, którzy utracili amerykańskie kolonie, nie? Stany się zaczęły usamodzielniać. Szukali pilnie jakiegoś miejsca, żeby mieć swoją bazę na południowej półkuli, na Pacyfiku. No i wybrali Australię. I w 1787 roku wypłynął statek z pierwszą porcją skazańców i żołnierzy. Rok później osiedlili się właśnie tutaj, w Sydney. Wylądowali w Botany Bay. To tak z piosenek znane miejsce. O, tak widzicie, europejska kolonizacja. Szczególnie gdzie Hiszpanie siedzieli w dużej ilości. Albo przynajmniej mieli żądania. I na początku jakoś tak jakoś niespecjalnie wybijali. W sensie starali się jakoś tak współżyć z aborygenami, traktowali generalnie, że to jest ziemia niczyja. W sensie terra nullius, że tu nikogo nie ma, a nie, że aborygeni mieszkają. Wprawdzie pierwszej zimy zapanował głód wśród aborygenów, ale koloniści uznali, że to jest po prostu sezonowy głód, który zwykle jest w zimie. Nie wpadli na to, że to było spowodowane tym, że po prostu zajęli masę terenów aborygenom, a po drugie przynieśli aborygenom ospę. Połowa aborygenów umarła na ospę. Reszta się musiała, no po prostu się wynieśli dalej, żeby ocaleć. A to jeden z najstarszych nagrobków znaleziony. Bosmana z pierwszego statku, który zmarł 6 miesięcy po lądowaniu. I znaleziono w miejscu, gdzie prawdopodobnie był cmentarz pierwszy.
Na początku imigracja była zupełnie wolna, bez żadnych ograniczeń, więc to jest na przykład pieczątki, którą jakiś Skandynaw się podpisywał, bo nie umiał się podpisać, nie umiał pisać, więc zrobiono pieczątkę do podpisywania się. O, bo strasznie. O, pięknie. Także dużo się osób zjechało w latach 50. jak odkryto złoto. A na przykład Chińczycy odkryli, że lepszy biznes mogą zrobić na przykład w tym, no, w przemyśle meblarskim. Gdzieś jest napisane, że mimo że było tylko 300, to wytwarzali połowę mebli w całym Sydney. No, a z tym się wzięli też za handel, z czym byli dobrzy. Ale się nie osiedli na stałe. Zazwyczaj przyjeżdżali tylko mężczyźni, pracowali, wracali do Chin. I w 1901 roku z powodu nastrojów antychińskich uchwalono ten zasady Białej Australii, gdzie zakazano Chińczykom wjazdu. Nowym, nie? Ci, co już żyli, to już mogli podróżować, ale nowi już nie. A tu macie maszynę do grania w pinball z 1935 roku. W 1900 roku wybuchła epidemia dżumy w porcie, przeniesiono gdzieś z portów azjatyckich, co było świetnym pretekstem do tego, żeby wyburzyć slumsy, które się wytworzyły w porcie. Jak to w XIX-wiecznych portach, wiadomo, nie? Pijani marynarze, burdele, bary. Wyburzono i zbudowano obecną dzielnicę. Macie drogę wyciętą w klifie przez więźniów. Wszedłem jakieś boczne uliczki, próbuję wyjść na most. Mapa wskazuje mi, że mam iść tymi schodami. Się zastanawiam, co to jest, czy jakaś stacja kolejowa, czy coś. A to jest boisko do koszykówki, wciśnięte koło mostu. Bo tutaj się zaczyna most, właśnie znalazłem schodki. Tak wygląda znak uwaga, przejście dla pieszych. Deszcz, nie deszcz, most się sam nie zwiedzi, więc idę na most. O, widok na operę. O, nie wiedziałem, że są tacy proskuterowi, mało skuterów widziałem, że w sumie parę widziałem. Ludzi w garniturkach jadących. O, idzie ekipa na przęsło.
Ale to widzę, że zrobili schodki i poręcze. To nie jest aż takie super MO. Ja myślałem, że się idzie po gołym pylonie. Tylko najwyżej dali jakąś linkę z tym, z wiaferatą do trzymania się. A to drugi brzeg. I takoż sobie spaceruję. Większość wygląda, co tu chodzą, są turyści. Albo dwójka strażników spaceruje w żółtych kamizelkach. Raczej nikt normalny chyba tutaj nie chodzi do pracy, bo trochę daleko. No i dotarłem do połowy mostu. Będę zawracał. Tak wygląda opera. Tak wygląda Port Harbor. To jest jakaś wysepka. Tam jest gdzieś zoo. A tam za tymi tym półwyspem jest już Pacyfik. Tam jest gdzieś ujście. Na prawo do opery centrum Sydney i główny port. Jak się przejdzie na zachodnią stronę, to jest trochę kolonialnej zabudowy. Taki XIX wiek. O, tu jest takie małe centrum z paroma takimi ładniejszymi budynkami. No, takie angielskie miasteczko. O, tak w środku miasta, no może nie w środku, bo już na tej dzielnicy to jest po drugiej stronie znaczy nie mostu, tylko drogi prowadzącej do mostu. Ale jest wepchnięty kort tenisowy. O, znowu te znaczki z nóżkami ludzika. O, tu widzę jakiś właśnie stary dom. I mają problemy, bo ich wysiedlają i sprzedają, no bo taki domek, o taki, zajmuje działkę, na której można by zbudować wieżowiec. Więc jest sporo chętnych. O, tu jest... Doszedłem do wody z drugiej strony. To jest, patrzę w stronę zachodnią, w głąb lądu. O, a tutaj jest ten dom. Kościół Świętego Patryka z 1844 roku. O, kościół z zewnątrz, bo chyba jeszcze nie pokazywałem. A to siedziba giełdy. Bieżący. Widzę, że dzisiaj hossa na zielono. Parę starych kolonialnych budynków. Patrzcie, poczta jedzie. To jest wielki budynek poczty. Kiedyś symbol Sydney, póki nie zrobiono opery.
A to tak zwany budynek numer 5 przy placu Świętego Marcina. Pierwszy wieżowiec w Sydney. Przypomina mi trochę ten nasz pierwszy wieżowiec w Krakowie przy placu Szczepańskim. Ten sam styl. No, eksperymenty kulinarne. Poszedłem do takiego, jak się nazywa, no centrum z żarciem koło dzielnicy biznesowej. Czyli generalnie między tym wszystkim wysokością jest upchnięte także z 30 punktów sprzedających żarcie i miejsca do siedzenia naokoło. No i stwierdziłem, że to może zaeksperymentuję, coś wezmę. Wiedziałem, że biorę kurczaka, jakiegoś kahun czy kajun, nie wiem jak się czyta, bo nie wiem z jakiego języka to pochodzi. I sałatkę, z którą zrozumiałem, że będzie dynia i coś jeszcze. No i to coś jeszcze okazuje się być głównie zieleniną, trochę rzodkiewki, a kurczak jest strasznie ostry. Na szczęście targam cały czas z sobą 2 litry picia. Znaczy to nie jest czysty sok, to jest tak rozcieńczony wodą pitną.
Not only one sound, not only two sounds, but three sounds at the same time from only one mouth. You want to see that? Yeah? All right, ladies and gentlemen, three sounds at the same time. Check it out. First sound. Second sound. Third sound. I think the police on the way. Hello? Ladies and gentlemen, welcome to Stereo Sonic 2017. Voltac or from the mound. Let's get ready to bounce.
No już się zaczęło ściemniać, 17. No w sumie jak zima w Polsce. Aczkolwiek patrząc szerokościowo geograficznie jestem gdzieś na wysokości Tunezji.
Więc, no ale może jest jeszcze kwestia przesunięcia wschód-zachód względem strefy słonecznej. Przed chwilą wam pokazywałem budynek, który się nazywa budynkiem Królowej Wiktorii, a teraz macie ratusz miejski, otoczony już wielkimi wysokościami. Tłumy ludzi. O, już poszedł przed chwilą gość tutaj, ja robię jakąś agitację chrześcijańską, coś wołał, że potrzebujemy New Life, New Nature i Jesus Christ może nam pomóc w tym. Ja zwał ulotki. I generalnie się zaludniła strasznie ulica, bo jest 13:12 i chyba masa korpoludków właśnie wyszła z pracy. A przed wami chyba katedra anglikańska. Już wiem, z czym mi się kojarzy pobyt tutaj. Z Londynem w lutym. Pierwszy raz byłem w Londynie w lutym, bo akurat były tanie bilety za złotówkę. No bo w lutym kto by do Londynu normalnie jeździł. No i tak mi się to kojarzy, takie zimno, wilgotne, architektura, ludzie, no wszystko. Tak wygląda katedra. Charakterystyczne ułożenie ławek. Ludzie siedzą bokiem do ołtarza i twarzami do siebie. Jakaś próba. Koniec świata. Menu w postaci ekraników komputerowych. Generalnie Chińczyków wszędzie jest pełno. Turystów to w ogóle, mam wrażenie, że nie wiem, 80% turystów to są Chińczycy, albo no generalnie Azjaci. Czasem jakichś tam turystów widzę białych, coś tam po francusku, dwa razy może słyszałem ludzi mówiących, a tak to tylko grupki te. No wszędzie gdzie chodzisz, to Azjaci. No a teraz to już zupełnie jestem w centrum azjatyckości, bo wszedłem do Chinatown. Jak widzicie, chińskie napisy wszędzie. Restauracje chińskie. A i ludzie wszędzie, wszędzie naokoło chińscy. W knajpce obok widziałem siedzieli sami Chińczycy. Znaczy w takim fast foodzie. O, pani, która reklamowała swoją restaurację, gadała po chińsku. Kolejka jak po lody na Heroicznej. Tu jest jakieś drzewko szczęścia chińskiego, z którego cieknie złota woda, w sensie jest symbolicznie namalowana. To jest drzewko eukaliptusa z jakiegoś okręgu, gdzie masa Chińczyków w trakcie gorączki złota się udała. Teraz zrobiona rzeźba zgodnie z nami Feng Shui ma przynosić szczęście.